Są dzikie, nie da się ich oswoić i okiełznać, a jeśli tak, to tylko na chwilę, bo ich dzika natura bierze górę. Potrafią przyzwyczaić się do człowieka i wykonywać jego polecenia, ale kiedy tylko miałyby okazję, wybrałyby wolność. Piotr Nadolski z Godzież Małych pod Kaliszem ma bardzo dobry kontakt i relacje z tymi drapieżnikami. Razem z nimi lubi przebywać blisko natury. Taka przyjaźń wymaga od człowieka wielkiej cierpliwości, spokoju, ale też konsekwencji.
Jak widzimy samczyka, on bardzo dużo czasu ze mną przebywa i przez to jest po prostu taki spokojniutki, grzeczniutki, przychodzi na rękę, możemy go dotknąć, nie jest agresywny. Samice są bardziej charakterne, jak to w życiu, dokładnie.
<laughs> Jak to w życiu.
Potrafią...
Jezus, myślałam, że chce usiąść na mojej ręce.
Siada na ręce, siada na ramieniu, także nawet jakby usiadł, to nie zrobi krzywdy, po prostu się nie wystraszyć.
A jeżeli usiądzie na gołej ręce, coś zrobi?
Też nic nie zrobi, też nic nie zrobi.
Nie?
To widzę, że kot więcej robi krzywdy niż ona.
Raczej
Są delikatne. Ale samica, jak tam po prostu stanie, to samica potrafi tam po prostu krzywdę zrobić.
On się szykuje do lotu i nie wiem, czy do mnie, czy do ciebie.
Nie, na rękawicy. Widzi jedzonko, chce przelecieć na rękawicę. O, czuje się bardzo pewnie.
Ewidentnie czuję, że zaraz wystartuje pewno tutaj do nas.
Tak, dokładnie. I wybiera się tutaj. Dokładnie.
Jastrzębie Harrisa są mięsożerne, zaskakują łagodnością, a jednocześnie nieprzewidywalnością. W Polsce nie występują w warunkach naturalnych, żyją w Stanach Zjednoczonych, w Teksasie, Arizonie, w Meksyku, w rzadkich lasach i półpustyniach. Tam budują gniazda na wielkich kaktusach.
To są jedyne ptaki, które potrafią polować w grupie. Rodzice z młodymi lub bliskie pokrewieństwo. I są to ptaki, które też gonią ofiarę na nogach. Czyli biegną za ofiarą.
A, czyli biegną sobie. Mhm.
Tak, dokładnie. Na przykład za królikiem.
Mają silne nogi?
Bardzo silne nogi, bardzo silne szpony. Tak, dokładnie.
Mają też oczywiście bardzo silne skrzydła, a my po wizycie w wolierze wybraliśmy się z Piotrem i jego jastrzębiami Harrisa na spacer do lasu. To spacer inny od wszystkich, bardzo blisko natury, zwłaszcza tej drapieżnej. Można powiedzieć.
Samice są około 35% większe od samców i w ptakach drapieżnych jest to właśnie regułą.
No tak czułam właśnie, że to się wydarzy i czekałam na ten moment. <laughs> A tutaj przyleciał samczyk, tak?
Tak, młody samczyk. One są w jednym wieku, w bardzo podobnym wieku, z dwóch różnych par, aby w przyszłości mogły mieć młode. Przy około 2-3 lat osiągają wiek płciowy i przy 3 lat najczęściej mają pierwsze potomstwo.
My teraz uczestniczymy w takim spacerze, to jest dla was już taka znana praktyka. Chodzicie po prostu do lasu, ptaki za tobą lecą.
Tak, ja uwielbiam się wybierać właśnie tutaj do tego lasu, bardzo blisko mnie. Ja sobie idę na dole czy z synkiem, czy z żoną, czy z pieskami, a ptaki wędrują po drzewach i przylatują na rękawice, o tak jak tutaj widać. I one sobie w koronach drzew latają i Przychodzą do nas.
Teraz na taki spacer może wybrać się z Piotrem każdy, kto kocha naturę i chce bliżej poznać naturę jastrzębi Harrisa.
Chcę się moją pasją podzielić z ludźmi, chcę też, aby mogli ten czas spędzać ze mną, z ptakami. I jeśli ktoś ma ochotę, jak najbardziej zapraszam, aby się wybrać na taki spacer.
Takie spotkanie to nie tylko spacer po lesie, ale również spory zastrzyk wiedzy, poznanie zwyczajów jastrzębi, rozmowa, a nawet możliwość wykonania pięknych, niepowtarzalnych zdjęć.